Złom dobry piątego grudnia. Witam Was tym błękitnym niebem w Cieszynie. Zawiozłem do, kole, do koleżanki moją żonę. Ten kanał polecam. Koleżanka mówi, mam trochę złomu, chcesz? No i dała mi troszkę złomu. Więc pakuję. Poniedziałek najlepszym dniem zawodowego. No, te takie zakrętki to też powiedzmy, że to jest złom. Ale tutaj jakieś dobroci. O tak. O tak, bateryjki, czyli mosiądz. Tu jestem za. Jestem za. Wrzucamy do skrzyneczki. No i tutaj są metalowe też rzeczy. O, takie fajne. Fajne. Pomyślałem, że pojadę zawieźć ten piekarnik w całości. Więc jadę, a tutaj jest jakaś wieża z jakimiś głośnikami. To w domu spróbuję. Aha. Może uruchomić, może to działa, a może nie działa. Zobaczymy. Dobra, taki poniedziałek dzisiaj. Ciepłe powietrze, przyjemnie. Słoneczko, błękit nieba. Więcej mi nie trzeba. Jadę z piekarnikiem, zobaczymy, czy przyjmą go w całości i ile jest wart. Pauza. Na mojego Facebooka, Facebook mój nazywa się <clears throat> Robert Kusiak, tak samo jak ja. <laughs> Wrzuciłem film fabularny, nie, przepraszam, film dokumentalny, bardzo interesujący. Zapraszam na mojego Facebooka i żebyście go sobie obejrzeli. To jest godzina osiem minut. Jest to amerykański film, ale tam nie trzeba napisów czytać, bo jest tłumaczony po polsku, jest lektor. I można poświęcić godzinę osiem minut i obejrzeć bardzo ciekawy, moim zdaniem, film dokumentalny. Na, <clears throat> na moim Facebooku. Zapraszam na mojego Facebooka. Tymczasem jedziemy do skupu, innego skupu złomu, nie ten, nie, nie tam, nie, nie do mojego ulubionego, tylko do innego. Pozbyć się piekarnika w całości, bo tam przyjmują. Zobaczymy, ile będzie warty. Poniedziałek jest najlepszym dniem dla mnie, dlatego że mogę po prostu działać, tak? Działać. Odpoczywałem w niedzielę wczoraj, a dzisiaj mogę przystąpić do działania, do zarabiania. To też czynię. Jak widzicie, jadę do skupu. Zobaczymy, ile będzie pieniędzy z tego łupu. <laughs> Do zobaczenia. Zapraszam na mojego Facebooka jeszcze raz. Aha, najważniejsze, zapomniałem o najważniejszym. Chcę podziękować wszystkim. tysiąc dziewięćset osiem kamienica, piękna. <clears throat> Chcę podziękować wszystkim za, za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje nowe i za komentarze pod ostatnim filmem. Bardzo Wam dziękuję, bardzo Wam dziękuję, doceniam to.
I oczywiście serię coś będziemy kontynuować. Myślę, że po świętach, co? Rozpoczniemy. Bo teraz jeszcze czeka mnie jazda, będę jeździł trochę w trasę. Może dzisiaj nawet wyjadę. I po świętach byśmy rozpoczęli, a może po nowym roku, zobaczymy. Dobra, pauzunia. Widzimy się po sprzedaży piekarnika. Zobaczymy, jakiego osiągniemy wynika. Ale nie kończcie oglądać filmika. <laughs> No i poniedziałkowe przedpołudnie zaczęło się dla mnie cudnie. Pokażę Wam najpierw co w Kadiku, jak tam wygląda. <clears throat> Przyjęli oczywiście, tym mostem być może wyjadę w trasę, być może którą inną drogą, ale często nim wyjeżdżam. Jak wygląda teraz w Kadiku sytuacja? Została mikrofalówka. Tą wieżę im też dałem z głośnikami, bo chciał tam złomiarz, popatrzył się na to. Ja mówię, nie wiem, czy to działa, a wezmę sobie, a weź sobie. No i tak, <clears throat> przy okazji sprzedałem też ten pobiał. Mosiądz pobiał. Piekarnik poszedł. Mam jakieś śmieci. Mam puszki i pudełka po tym mosiądzu. I też sobie zakrętki wziął od słoika przy okazji, więc ucieszyłem się bardzo, bo nie wiedziałem, co z tymi zakrętkami. Mikrofalówkę muszę gdzieś dać, albo ją tu wozić, bo piwnicę na razie muszę opróżniać, więc tam nic nie dokładam, żeby było uczciwie. Podczas mojego wyzwania na GoPro zbierania, tak? No i pewnie Was interesuje, ile to robiłem. Ha. To najważniejsze chyba, nie? Bo to wszystko jest dla... Jak to fajnie Tomek Tomek napisał, komentarz ostatni pod filmem, że to wszystko się robi <clears throat> dla pieniędzy, prawda? Nie robię tego dla planety. <laughs> Niestety. Bo wy wiecie, że nie żyjecie na planecie. Czy nie wiecie? A to może rozwinę temat w innym filmiku. Dzisiaj poniedziałkowe przedpołudnie. Zaczęło się dla mnie cudnie. Popatrzymy, jaki wynik finansowy, moi drodzy. Żelazo, stal po złotówce trzydzieści jeden złotych ponad. No i mosiądz dwa kilogramy było. trzydzieści dwa złote za mosiądz, razem sześćdziesiąt trzy trzydzieści sześć. Data dzisiejsza jest tutaj piątego grudnia tego roku. Zbierane, no bo faktycznie było to zbierane. No i tutaj jest kasiurka. Wyostrz się, o sześćdziesiąt trzy z groszami. Także nie przedłużając, miłego tygodnia dla Was życzę wszystkich. E, jeszcze raz dziękuję za fajne komentarze, za, e, za lajki, za nowe subskrypcje. To jest taki kanał, wiecie, złomowo-życiowy u mnie, także różne są treści. E, jadę do domu, muszę wyprowadzić psa, no i oczekuję na telefon, żeby wyjechać w trasę, by zarobić kasę, na święta kasę, a potem po świętach już będę chyba kończył z transportem i zajmę się właśnie e, zbieraniem złomu, tak? Bo złom zbierany e, Jak widzicie, do południa takie rzeczy. Ten piekarnik był warty tam, który wziąłem spod śmietnika, był warty no trzydzieści złotych, nie? trzydzieści jeden złotych, tam mi odliczył trochę za szybę, parę kilo za szybę, więc on ważył więcej razem z szybą, ale trzydzieści jeden złotych leżało koło śmietnika, więc wziąłem, nie? Po prostu pieniądz leży, to się go bierze, tak? <coughs> O, przepraszam. Jeszcze raz zapraszam na mojego Facebooka, tam jest film dokumentalny, bardzo fajny, bardzo ciekawy. Minuta, osiem, przepraszam, godzina osiem minut. Warto zrobić sobie kawkę i obejrzeć w skupieniu. I pomaga on w myśleniu. Wszystkiego dobrego od zawodowego, do następnego, do następnego.